Mam dzisiaj Wam do zaprezentowania i bardzo serdecznie za to dziękuję Mustanga pierwszej generacji, który zadebiutował i został sprzedany jako pierwszy w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, a ten egzemplarz jest z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego i został kupiony z Nowego Jorku. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek. Tutaj zostaje spełnione jedno z moich marzeń, bo jest to mój pierwszy Mustang. Jeżeli chodzi o sprawdzenie, jest to mój pierwszy przejazd tym samochodem, a jeżeli znacie mnie lub oglądacie nie od dziś, to dobrze wiecie, że przy współpracy z firmą Shelby i Mustang sześćdziesiąty siódmy rok to jest moje marzenie w niebieskim kolorze, najlepiej fastback, ale wybrzydzać nie będę. Zapraszam Was serdecznie na odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No, no tak na pierwszy rzut oka moją uwagę najbardziej zwraca kierownica i e, gałka zmiany biegów. Tak fajnie mi się ją trzyma tutaj od dołu. Kierownica też, jej jakby wielkość, to jaka ona jest cienka, no jest dla mnie przyjemne. Robi to na mnie wrażenie, jak dobrze się trzyma, jak fajnie zmienia się te biegi, plus jak fajnie siedzi się na tych fotelach. To jest mega, to jest kanapa, nie fotel. To jest jednoosobowa kanapa. Ogólnie cały ten design, w ogóle ten Mustang na radiu, to jest naprawdę bardzo fajne wykonanie. Jakby nie dziwię się sobie, że jest ten samochód moim marzeniem. Mogę Wam powiedzieć, że kiedyś będę właścicielem takiego Mustanga. Jeszcze nie dzisiaj, ale to jest moja pierwsza jazda próbna, to jest mój pierwszy test i mimo że jestem dopiero w tym samochodzie dziesięć minut, no to wiem, że to był dobry wybór. Na pewno robimy wrażenie na drodze. Jest kilka ważnych rzeczy, na które na pewno powinniście zwrócić uwagę, ponieważ środek tego samochodu, te skóry, one są widać, że naprawdę bardzo fajnie zadbane. Są oczywiście jakieś niedociągnięcia, ale pamiętaj, że oglądamy właśnie samochód, który ma prawie sześćdziesiąt lat, a ja jestem jednym z najbardziej znanych przypierdaczy w internecie, więc jakby, no, Nie ma innej opcji, żeby nie znalazły się jakieś wady w samochodzie, bo przecież jak dobrze wiecie, to i w nowym znajdę. Ogólnie jedziemy aktualnie czterdzieści mil na godzinę. Cicho nie jest, nie? Myślę, że jakieś uszczelki tutaj w szybie albo przy drzwiach tutaj coś jest do poprawy, bo ewidentnie słychać, chociaż wiecie, nie mam porównania, nie jechałem takim Mustangiem. Największe podobieństwo do tego, czym jeździłem i co testowałem, to był Lincoln Continental Mark cztery. No i wydaje mi się, że w nim tak nie wiało przy tej prędkości. Ciężko porównywać taką limuzynę tamtych lat do Mustanga pierwszej generacji, który no w sumie trochę miał być takim sportowym samochodem. Aktualnie właściciel tego samochodu jest od dwa tysiące siedemnastego roku. Samochód został kupiony w Polsce od handlarza, który sprowadził go z Nowego Jorku. Tutaj chyba jeszcze mamy taką fajną, oryginalną naklejkę, dwa tysiące szesnasty rok, certyfikat, inspekcja New York State. <laughs> Oprócz tego, no nie wiem jak wam, ale dla mnie to jest niesamowicie piękny samochód. Ja bym tylko zmienił kolor, paski bym zostawił, zrobiłbym niebieski, ale tutaj wszystko no by grało. Jeszcze jakbyśmy się pokusili, można by było przerobić trochę. No ja jestem taki podatny na przeróbki, ja bym tutaj zaraz e, robił Shelby'ego, jakieś byśmy tu wloty powietrza zrobili. No ale nieważne, mamy tutaj naprawdę fajny egzemplarz. E, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale na tylnej szybie mamy ręcznie wykonany grawer razem z podpisem, inicjałami Mustanga. Myślę, że to może być coś wyjątkowego, co będzie tylko w tym egzemplarzu, ale nie mam pewności. Jeżeli coś takiego widzieliście, to proszę o komentarze. Na pewno niesamowicie bardzo podoba mi się środek samochodu. Już tutaj udało mi się nabrudzić, ale e, skóra jest naprawdę fajnie zadbana. Dobrze to wygląda. Ta czarna podsufitka, to wszystko fajnie, mega się kompo- komponuje. W ogóle jedyny brązowy kolor tutaj ma kierownica. Reszta jest czarna i jest to naprawdę bardzo fajne i wygodne. Widzimy bardzo świeże opony, prawie nówki. Dostałem również informację, że zostało zainwestowane w ten samochód bardzo dużo pieniędzy. Było robione bardzo dużo przy silniku, był robiony układ hamulcowy razem z przewodami, co za chwilę potwierdzimy, bo no, chcę Wam go pokazać z tego powodu, że ten samochód jest w sprzedaży. Wiem, że jest mało zainteresowanych osób takimi samochodami, że na takie auto to musi być konkretny klient. Ciężko powiedzieć, żeby ten samochód był idealny. Prawie sześćdziesięcioletni samochód musi mieć jakieś wady, musi mieć jakieś niedociągnięcia, które Na pewno jak podejdziesz, to zauważysz. Są tutaj rzeczy, które można byłoby poprawić, żeby doprowadzić ten samochód do stanu idealnego, ale wcale on tego nie potrzebuje, bo naprawdę, jak widzisz, prezentuje się świetnie, robi naprawdę bardzo dobre wrażenie. Przyjrzałbym się gaźnikowi, chciałbym go na początek wyregulować, sprawdzić, bo wydaje mi się, że podczas przyspieszania delikatnie go zalewa i dławi. Tutaj pod maską mamy silnik V osiem cztery siedem o mocy dwieście siedemdziesiąt jeden koni mechanicznych. Otworzę. No, jak się przyjrzymy na pierwszy rzut oka, widać wiele nowych części. W ogóle na pierwszy rzut oka również wygląda, jakby ten silnik był suchy. Widzimy, że zostało tutaj zainwestowane trochę pieniędzy, jeżeli chodzi o filtr powietrza, jeżeli chodzi o pokrywki, jest świeża chłodnica, widzimy świeżą pompę. Oprócz tego nie widać, żeby samochód miał jakieś wycieki. Był tutaj ktoś, to widać, że starał się zadbać, ale jeżeli chodzi o mnie, to jeszcze bym sprawdził kilka rzeczy, ponieważ wydaje mi się, że podczas przyspieszania czuć takie delikatne dławienie, że mógłby on pracować troszeczkę lepiej. Oprócz tego, no, prezentuje się to bardzo dobrze. Bardzo ciekawy jestem tego, jak ten samochód będzie wyglądał od spodu. Czy możemy się spodziewać zardzewiałego podwozia? Czy było to kiedyś zakonserwowane i czy znajdę jakieś miejsce, gdzie jakieś elementy podwozia mogły być spawane lub coś, co byłoby do wymiany na teraz. Nie wiem, czy wy również jesteście tego ciekawi, ale serdecznie Was zapraszam. Jedziemy właśnie na stację diagnostyczną Mustangiem z sześćdziesiątego piątego roku. Na pewno możemy zwrócić uwagę na to, że do jazdy na wprost kierownica nie jest idealnie prosto. Tutaj zbieżność byłaby do poprawy, ponieważ jak puścimy kierownicę, no to nie jedziemy po linii prostej. Oprócz tego, jak wyprostujemy kierownicę, to jedziemy w lewo. Więc na pewno zbieżność byłaby wymagana, więc no słuchajcie, wiem, że ten samochód jest na sprzedaż. Wydaje mi się, że ciężko jest znaleźć na rynku egzemplarz z sześćdziesiątego piątego roku, który nie będzie wymagał wkładu finansowego. Albo jeżeli tak jest, to pewnie taki samochód kosztuje z trzysta tysięcy złotych. Jestem bardzo ciekawy waszej opinii, co o tym sądzicie i ile za takiego Mustanga można byłoby dać, czy Czy to jest kwota stu tysięcy złotych, czy to jest kwota mniejsza lub większa. Bardzo jestem ciekawy, chociaż w sumie najważniejsze jest to, co wyjdzie teraz na stacji diagnostycznej, bo teraz się okaże, czy faktycznie ten samochód wymaga gruntownego remontu.
Got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has
O, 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 o. Dobrze, słuchajcie, mamy, mamy jeden wyciek. To i tak jakby, jak na ten rocznik jest super. Widać, że miska była uszczelniana, więc niestety wyciek prawdopodobnie mamy z uszczelniacza wału. Więc nie da się tego zrobić bez ściągnięcia skrzyni biegów. Oprócz tego, co wspominałem o zbieżności, o tym, że kierownica jest nierówno, ja bym tutaj te końcóweczki wymienił. Oprócz tego, słuchajcie, no nawet nie jest jakoś mocno zgnite. No było tutaj widać konserwowane. Jest nawet pod, pod konserwą jest jakaś farba podkładowa. Są też, słuchajcie, miejsca, gdzie widać spawy, ale z dwóch stron jest tak samo. Możliwe, że to jest oryginalny spaw. Nie wiem, jak się spawało w latach sześćdziesiątych. <laughs> Wiem, jak się spawa dzisiaj, ale nie wiem, jak się spawa w latach sześćdziesiątych. Wydaje mi się, że ta podłoga była naprawiana. Dokładnie widzimy, że cała podłoga jest zakonserwowana, więc prawdopodobnie było, była tutaj dość duża naprawa blacharska, tylko zależy, z czym ona była związana. Czy z tym, że on przyjechał z Nowego Jorku, czy z tym, że wychodziła rdza i zostało to zabezpieczone. No tutaj jest już kwestia, kto to robił i dlaczego. Oprócz tego jeszcze przy tym, jak byłaby ewentualnie ściągnięta skrzynia, trzeba byłoby zerknąć na te uszczelniacze przy wybierakach, bo widać ewidentnie, że tutaj przy wybieraku od skrzyni biegów również jest zapocenie, również się poci. Most również jest do uszczelnienia, cały mokry. No i również bardzo dziwna sytuacja, ponieważ bębny od środka są mokre. A to nie jest dobry sygnał. Ale nie, to jest smar. Obawiałem się, że to jest płyn hamulcowy, ale nie. To jest jakiś smar. Wydech również jest nieoryginalny. Ten i ten. Widzimy również, że poci się trochę przy przekładni kierowniczej. Warto byłoby na to zwrócić uwagę, ponieważ widać, że tak widać, że pompa od wspomagania jest świeża, więc warto by było, żeby to wspomaganie było sprawne w stu procentach. Myślę, że jest to bardzo ciekawy egzemplarz. Wszystko zależy od kwoty ostatecznej. Wiem, że jest on do kupienia. Ten samochód potrzebuje odpowiedniej osoby. Odpowiedniej osoby, która fajnie o to zadba. Dobrze, jesteśmy po stacji diagnostycznej. Słuchajcie, no nie powiem, w pełni zadowolony nie jestem. Spodziewałem się, że osoba, która robiła ten samochód, jakby wiedziała, co robi. Najbardziej, najbardziej chyba nie lubię tego w mechanikach. Pamiętajcie, że jestem mechanikiem, nie? I prowadzę warsztat. Najbardziej nie lubię tego, że oni jakby korzystają z tego, że osoba, która przyjeżdża do nich na naprawę, totalnie się nie zna i nie jest w stanie ocenić, czy to zostało zrobione dobrze, czy zostało źle zrobione. I to jest w tym wszystkim najgorsze, bo widać, że na przykład były robione tutaj hamulce. Dlaczego ktoś nie wymienił tych głupich tulejek, końcówek albo tych gumowych tulejek od amortyzatorów, bo widać, że ta tulejka jest już tak uszkodzona, że po prostu ociera metal o metal i to będzie słychać. Wymiana tych tulejek sprawiłaby, że ten samochód byłby o wiele bardziej komfortowy i nie byłoby nic tak bardzo poważnego czuć. Ciężko jest z niektórymi częściami do takiego samochodu, to prawda, nie jest to najłatwiejszy temat, ale z tego co wiem i jeżeli chodzi o popularność Forda Mustanga, to te części są ogólnodostępne. A jeżeli już byłby problem z zakupem, to niektóre z tych tulei można byłoby dorobić i sądzę, że nie jest to jakiś bardzo e, duży problem. No ale cóż, widzieliśmy, jak wygląda podwozie, widzieliśmy, jakie są zapocenia i wycieki. Myślę, że no jest to dość normalne jak na sześćdziesiąt lat, chociaż znając moich ulubionych hejterów z Facebooka, bo na YouTubie tyle hejtu nie ma, ale ulubionych hejterów z Facebooka, no to trzyletnie auto, dwuletnie auto też ma wady, nie? A sześćdziesięcioletnie auto może mieć wady czy nie? Znając was, to powiecie, że nie, <laughs> no bo to jest igła za sto tysięcy. No nie, słuchajcie, to jest samochód, który, który ma piękną historię, który jest dla odpowiedniej osoby, która o niego zadba, która będzie go kochać i na pewno tym się odwdzięczy. Plus w ogóle to mi się wydaje, że najważniejszą częścią tego wszystkiego byłby odpowiedni mechanik, odpowiednia osoba, która jakby podejdzie do tego samochodu z serduchem, a nie tak, żeby odbębnić, szybko wymienić i zrobić to byle jak, bo widziałem tam jakieś trytki, widziałem jakiegoś wkręta. Według mnie takie rzeczy nie powinny mieć miejsca w takim samochodzie. To już lepiej poinformować klienta, wie pan co, to będzie kosztować troszkę więcej, ale zrobimy to tak jak należy, a nie <laughs> robić na odpierdol, no i kasować też dużo, nie? Na ten moment, jeżeli chodzi o mnie, osobiście samochód mi się podoba. Czy bym go kupił, zależy od ceny ostatecznej, bo jest to samochód do rozważenia. Na ten moment można nim jeździć, ale wymaga dopieszczenia niektórych elementów. Cena ostateczna będzie dla mnie najważniejszą informacją, a oprócz tego zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek, który również będzie bardzo ciekawy. Do zobaczenia! I jadę na jedynce, zapomniałem zmienić biegu z tego wszystkiego. Ta wskazówka nie może się zdecydować, czy jedzie zero, czy jedzie dziesięć. Albo to w milach. To pewnie dlatego. Ole jo. Coś się tak kurwa bujam. Chciałem zmienić na piątkę. Chciałem zmienić na piątkę, a mamy czterobiegową skrzynię.